No cześć, jestem Zio, a dziś zbudujemy kibelek X D. Tak, dokładnie, słuchajcie, zbudujemy szybko kibelek X D. I yy, <laughs> tak postanowiłem, słuchajcie, że to będzie w formie bardziej trolla niż, niż takiej prawdziwej budowli, ale skoro już wybrałem i postanowiłem, że zbuduję, to tak naprawdę zbuduję już do końca ten kibelek. Od razu będziecie mogli go zobaczyć, jak, jak Zio by szybko zbudował kibelek. To jest taka też e, szybciutka ciekawostka. Wiecie co, tutaj o, zrobimy takie o zaokrąglenie w ten sposób. E, jedyne, czego używamy tak naprawdę, to jest kwarc, bo wiecie, no bo chcemy jednak taki łazienkowy klimat tutaj utrzymać w tym wszystkim. Dlatego zrobimy to za pomocą e, samego kwarcu. Tutaj o, jeszcze podniesiemy o tyle, a może i nawet o tyle, słuchajcie, i zrobimy spłuczkę, spłuczkę zrobimy od boku. I to by było na tyle. Dobra, mówię, jak ja już mówiłem, to w formie trolla takiego totalnie, słuchajcie, na sam start i w formie podbicia sobie statystyk ze względu na to, że lepszy clickbait mogę zrobić w tytule. <laughs> Hehehehe. Dokładnie tak. Hejterzy mogą już ten, już iść spać. Oczywiście, słuchajcie, a my przejdziemy, myślę, do właściwej rzeczy, czyli do zbudowania kurczaczka, który się wykluł ze skorupki. Taki jest nasz cel. E, znaczy z jajka i, i, i to myślę, że zrobimy. Macie oczywiście na ekranie w tym momencie domki, które wy zbudowaliście, domki na drzewie, które budowaliśmy na ostatnim odcinku. Wyszedł, no nawet, nawet, że tak powiem, ten mój, jednak te wasze to jest dopiero wow, tak naprawdę rozwala, jest prześwietny. I przypominam o tym, że wasze kurczaczki w jajkach lub kibelki będziecie mogli również wysyłać na maila, który jest podany w opisie, lub jeśli nie na maila, to na fanpage, który również jest podany w opisie. To są dwa takie miejsca, na które ja proszę przysyłać e, tak, takie właśnie rzeczy, które byście chcieli przysyłać. Kibelek wygląda w ten sposób. Całkiem prosty, myślę, że tyle wystarczy i przeniesiemy się do budowania kurczaczka. Słuchajcie, do kurczaczka będziemy potrzebowali przede wszystkim tego. To jest skorupka. Tak, biała, utwardzona glina będzie nam robiła ze skorupkę. Kurczaczek, czyli w sumie nie tak jak w Minecrafcie mały kurczak jest biały, tylko kurczaki są żółte, przynajmniej ja jak byłem mały i gdzieś tam, nie wiem, uczyłem się o tym w szkole, no to tak kurczaki były zazwyczaj żółte. Czarny węgiel jako, jako oczka i tutaj dzióbek zrobimy z półpłytki akacjowej i, z płyt, i ze schodka akacjowego. Także to będzie tak na tyle tak naprawdę z tego wszystkiego. I wiecie co? Mam pomysł, żebyśmy zrobili tą skorupkę zanurzoną lekko w wodzie. Ona będzie, o powiedzmy, może w tym miejscu. I to będzie wyglądało tak, jakby dryfowała ta, ta skorupka sobie tutaj w wodzie. I teraz tylko ładnie, żebyśmy to umodelowali. I żeby ta skorupka jakoś całkiem, całkiem fajnie tutaj nam zaczęła wyglądać. No i dobra. I to będzie nasza taka właściwa rzecz, nad którą już trzeba tutaj więcej posiedzieć. Dobra, myślę, że zrobimy to w ten sposób. I zaraz wypełnimy oczywiście środek, słuchajcie, żeby nie było wody w środku, bo to ma być tylko skorupka, tak jakby jajko, że tak powiem, pływało w wodzie i dryfowało sobie na, na właśnie tej dolnej części. A z racji tego, że musi dryfować, dlatego dolną część wypełnimy tutaj szybko kurczaczkiem, znaczy żółtkiem, no niekoniecznie żółtkiem, ale <laughs> wiecie, wiecie o co chodzi, że kurczak siedzi w tym, w tej skorupce.
O, już w tym momencie nie mamy wody. Świetnie. Nie ma w sumie niszczy, co, co niszczyć tego, tego, co tutaj teraz zbudowałem, bo za chwilę będzie to przecież powstawało nam w kurczaka, który będzie w środku. Tak, musimy podnieść trochę do góry to jajko teraz. To jest z takich pewnych rzeczy. Tutaj zrobimy może w ten sposób tą skorupkę. Musimy uzyskać przede wszystkim kształt jajka, co jest wielkim problemem zawsze, bo o ile zbudowanie kuli, słuchajcie, ono jest symetryczne w każdą stronę, o tyle zbudowanie jajka, jajko już symetryczne nie jest. I takie łatwe to nie będzie. Ale myślę, że sobie za chwilę poradzę z tym i że raczej się uporam z tym problemem. Musimy bardziej wyciągnąć tą górną część, dolna część musi być bardziej yy, okrągła, a z kolei górną część raczej staramy się utrzymać tutaj. Żegnam pan, panie ośmiornikorniku. Panie ośmiornikorniku, proszę mi stąd iść. Dlaczego pan mi tutaj zawadza w tym miejscu? To nie jest zbyt przyjemne, zwłaszcza że buduję tutaj obok. No i dobra, tak jak wracaliśmy do tego, wiecie co, ja odsunę te bloki stąd i przestawię je gdzieś dalej, bo one mi tutaj jednak będą wadziły. I tutaj, o, musimy szybko skończyć tą skorupkę. Ona będzie miała, słuchajcie, podstawa tej skorupki będzie na taką wysokość. W środku za chwilę będzie kurczaczek. Jakoś to trzeba będzie ładnie tutaj obrać. Nie wiem, czy nie za dużą tą skorupkę. Nie, raczej będzie dobra, słuchajcie, raczej będzie dobra, raczej nie powinno być problemu z tym, żebyśmy tutaj umieścili jeszcze tego kurczaka, żeby też całkiem fajnie wyglądał. I myślę, że jeszcze wyciągniemy kawałek to w górę i zaczniemy to zaokrąglać w tą stronę. Tak, te, teraz słuchajcie, mamy tutaj jakby taki okrąg już od boku, który musi być bardziej wyciągnięty do, do środka. Także albo z jednej strony moglibyśmy spróbować od razu zbudować całą skorupkę, albo z drugiej strony moglibyśmy sp- spróbować od razu zbudować już kurczaka w środku. I teraz pytanie właśnie, za co tutaj się zabrać bardziej? O, tutaj już jest. Tutaj jeszcze nie ma. I tak, i moglibyśmy właśnie spróbować najpierw zrobić sobie to, e, tą skorupkę. I spróbujmy właśnie obrać sam kształt takiego jajka. Wiecie, żebyśmy mieli tak. W ten sposób może? Może coś takiego. Czyli tutaj o, moglibyśmy zrobić tak. Tutaj zrobić jeszcze w ten sposób. Tutaj będzie dwa w dół. O, i tutaj o też będzie w dół w ten sposób. Spoko. Słuchajcie, w tym momencie to jest kształt jajka, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj mamy podstawę i to wychodzi sobie w ten sposób, tak sobie tutaj rośnie. Moglibyśmy jeszcze tutaj o trochę zaokrąglić. I tutaj o dodać po jednym z klocków. I tak, słuchajcie, tak to będzie to, to będzie to, do czego dążyliśmy, czyli taki kształt mniej więcej tego jajka, ale my nie potrzebujemy tak dużego tego jajka. My potrzebujemy tak naprawdę pęknięcie mniej więcej, yy, no, no powiedzmy w tym miejscu, powiedzmy oderwiemy sobie taki pasek dookoła, bo będzie wystawała głowa kurczaczka. Także, skoro ma wystawać głowa kurczaczka, to myślę, że tutaj o wypełnimy sobie całe jajko kurczaczkiem. <laughs> To będzie tak, to tro, trochę tak śmiesznie może wyglądać, yy, że tak powiem, że, że to będzie jakby pływał ten kurczak w środku, ale on nie będzie pływał, bo my tak naprawdę nie potrzebujemy nic więcej poza samą widoczną częścią tego kurczaka, czyli głównie jego głową. Głową, która musi być tutaj pod, yy, pod tym właśnie, yy, pod, pod górną częścią skorupki. I to będzie tak jakby taka czapeczka. Wiecie, ja mam takie, taką wizję, że ten kurczak będzie miał na głowie górną część skorupki, z której się wykluł. Ona mu tak zostanie na tym, na głowie właśnie. I to będzie w formie takiej czapeczki, nawet moglibyśmy powiedzieć. Dobra, więc zróbmy szybko tą czapeczkę u góry.
O, w ten sposób. Świetnie. I teraz tak, zostawmy sobie, zostawmy sobie tylko tutaj ten taki dzyndzel jakby sterczący. Tutaj zróbmy w ten sposób. Tutaj też w ten sposób. O, i niech ta skorupka sobie tutaj o jakoś będzie. To sobie podniesiemy lekko, tu sobie obniżymy, tutaj musi być pęknięcie widoczne, że ta skorupka się jednak trochę tak po, pochrupała. Dobra, tutaj zróbmy tak, tutaj tak i od w tym miejscu zróbmy tak. A z przodu, tutaj będziemy mieli przód, słuchajcie. Z przodu zrobimy to tak, żeby było, była tutaj już w tym miejscu całkowicie głowa. Tą głowę trzeba też uformować do takiego kształtu, który by nam odpowiadał najbardziej. I myślę, że to będzie właśnie taka piłka o średnicy pięciu kratek. I teraz jak to zrobić, żeby to wyglądało tak całkiem, całkiem znośnie, wiecie? Tutaj z tej perspektywy niewiele tego widać, ale jak się odsuniemy na bok, ok. I teraz zróbmy mu szyję. Ta szyja będzie tutaj trzy na trzy pod spodem. I tą główną część kurczaka, czyli tą, że tak powiem, tak, tak zwaną pływającą, tak jak to nazwałem wcześniej, że tutaj ta pływająca część kurczaka, która wypełnia całe jajko od dołu, e, będzie wyglądała tak, a z tej strony za chwilę będziemy musieli przykleić mu oczy, może w ten sposób, i dzióbek. O, nawet bez półpłytki, słuchajcie. Myślę, że będzie zdecydowanie fajnie wyglądał w ten sposób ten kurczak. Jeszcze moglibyśmy się postarać z tą, z tym, z tą skorupką od góry, żeby ta czapka była właśnie... Czapka. <laughs> Czapka to też takie głupie, głupie określenie w tym miejscu, bo to nie chodzi o czapkę, tylko chodzi nam właśnie konkretnie o tą skorupkę. Dobra, skorupkę tutaj tak damy i skorupkę tutaj tak damy. I w tym momencie mamy wyklutego kurczaczka. I jeszcze zróbmy, słuchajcie, pływającą tutaj skorupkę na powierzchni wody, tak jakby ona się oderwała. I tutaj o fragment tej skorupki się unosi dla przykładu na wodzie. Tutaj jest jeden, tutaj możemy zrobić jeszcze drugi gdzieś obok. Myślę, że właśnie w tym miejscu e, zrobimy taki, o, jeszcze nie za duży ten kawałek, on będzie tutaj. E, I jeszcze może, słuchajcie, o gdzieś tu, tutaj o taki przyczepiony do brzegu nawet niech będzie. On będzie tak o wyglądał, świetnie. I to, to nam daje, myślę, że już całkiem, całkiem fajny efekt. I nie będziemy chyba bardziej już tego modelowali. Myślę, że w tym momencie już, już obraliśmy taki całkiem, całkiem... Chociaż nie, wiecie co, jeszcze tej skorupki bym dodał. Jeszcze tej skorupki, zwłaszcza, że możemy sobie pozwolić na to, żeby to, to było naprawdę, naprawdę spore. I ja wam chciałbym przypomnieć od razu o tym, że jeśli wam się podoba taki odcinek, możecie zostawić łapkę w górę. To będzie na pewno forma docenienia dla mnie, no bo jednak, słuchajcie, e, praca nad, nad takimi filmami trochę czasu zajmuje, a docenienie zawsze spoko i warto, e, warto zobaczyć, że widz, który to obejrzał, jednak ma jakieś zdanie na temat tego, że mu się podoba lub mu się nie podoba. Także oczywiście to już jest wasza subiektywna kwestia i to sami musicie tam docenić. Ponadto w komentarzach możecie napisać, jakie rzeczy chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. To też bym chciał też bardzo was o to prosić. I o zasubskrybowanie kanału oczywiście, jeśli chcecie więcej takich budowli i chcielibyście zobaczyć też, jak, jak zio buduje coś innego. Dobra, ja myślę, że te skorupki tutaj już leżą w miarę, w miarę dobrze. Co my moglibyśmy tutaj jeszcze dodać? Ja nie wiem, czy coś takiego, taki mały kurczak może coś tu jeszcze mieć obok. Moglibyśmy spróbować ewentualnie drugiego kurczaka zrobić, ale to też chodziło o jednego kurczaka w jajku.
I myślę, że całkiem, całkiem nam to się udało. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, przede wszystkim. W karcie też macie ankietę, czy, czy wam się podoba. Tam możecie też ocenić. I ja się będę z tego miejsca chyba z wami żegnać, także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby przysyłać wasze e, kurczaczki i wasze e, kibelki. Oj, czekajcie, tutaj o. Wasze kibelki też możecie przysyłać na, e, na maila lub na, na fanpage. Oczywiście będą się pojawiały w następnych odcinkach. No i ja z tego miejsca się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie i cześć!